Szóstego jest to projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bielsk Podlaski na lata 2022-2034 wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata 2022-2034. Projekt uchwały był poddany komisjom Rady Miasta. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Pani skarbnik w swojej wypowiedzi też mówiła na temat projektu tej uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 20 radnych, przeciw 0 radnych, jedna osoba wstrzymała się od głosu, a więc uchwała została podjęta. Ogłaszam 15-minutową przerwę.